Chwila Bibliofila, dziś książka wydawnictwa W A B. Autorem jest Steve Martin. Zapewne Państwo znają znakomite komedie amerykańskie z nim w roli głównej. Mało kto wie, że jest również autorem powieści, a przede wszystkim jest miłośnikiem dzieł sztuki, fundatorem jednej z bardzo cenionych nowojorskich galerii. Steve Martin, jak ustaliliśmy, doskonale wie, o czym mówi i w książce Piękny przedmiot ujął świat, który zna doskonale. Bohaterką jest Lacey Yeager, która świeżo po studiach postawiła sobie jeden cel: zarządzić troszeczkę w tym nowojorskim świecie kolekcjonerów sztuki, przebić się w ten establishment i udaje jej się to. W końcu, od, zaczynając od zwykłej pracownicy jednej z galerii, staje się właścicielką prestiżowej, modnej bardzo galerii sztuki współczesnej. Proszę Państwa, Steve Martin nie byłby komikiem, gdyby nie był ironiczny do bólu. Do bólu właśnie tych kolekcjonerów sztuki, tych marszandów, tych właścicieli galerii. Akcja dzieje się na Manhattanie. Jakich tam typów nie ma? Ekscentrycy, bogaci ekscentrycy, co tu dużo mówić. Ludzie, którzy doskonale znają się na sztuce, ale też są kompletnymi dyletantami. Bo właśnie o tym świecie, który tak naprawdę lawiruje między całkowitą nieznajomością estetyki i kanonów sztuki, a niezwykłym wręcz wyczuciem i znakomitym zrozumieniem, a przede wszystkim przewidywaniem tego, który z tych artystów będzie modny i który przyniesie tak naprawdę pieniądze. To jest świat, który dla satyryka jest światem wymarzonym. A przy tym wszystkim trzeba Steve'owi Martinowi przyznać, że jest niezwykłym opowiadaczem. Narracja w jego wykonaniu naprawdę potrafi wciągnąć. Nie jest to bynajmniej tylko zwykła komedyjka romantyczna. Kto ogląda Chwilę Bibliofila, wie, że książki W A B zawsze darzę szczególną estymą. Nie inaczej jest z tą książką, ale też wydana jest bardzo fajnie. Tutaj, jak ktoś nie wierzy, może spojrzeć, że rzeczywiście Steve Martin jest jej autorem. A całość tej publikacji uświetnia rzeczywiście całkiem fajna kolekcja obrazków współczesnych, bardziej i mniej współczesnych malarzy. Polecam Państwu tą książkę, idealna na lato, naprawdę potężna dawka znakomitej, zjadliwej, ale niestety dla wielu bardzo trafnej ironii. Steve Martin, Piękny przedmiot, wydawnictwo W A B. To była kolejna Chwila Bibliofila z naprawdę dobrą książką Steve'a Martina. Do zobaczenia w kolejnym programie.